No i mamy żabę trawną. A tu już takiej niedaleko kolonii gawronów. Stąd słychać te odgłosy gawronów. Kończy nam się ten sezon piękny już niestety ze śpiewem ptaków. To są ostatni tydzień tych w miarę intensywnych śpiewów. Później już zostaną pojedyncze gatunki. Przed chwilą rudzik się odzywał, ale odzywa się też zięba. No i upał jest koło godziny 10, to na rzecz, że ptaki w tej chwili po prostu mają siestę przedobiednią albo już poobiednią. No a tutaj mamy żabkę trawną, która sobie żeruje na tym terenie. Pytanie, gdzie one się rozmnażają. Spróbuję ją troszkę. O, zobaczcie. Ma tępy pysk. W odróżnieniu od żaby. No i biały brzuch. Ta powinna mieć plamisty brzuch. Nie będziemy jej straszyć. No ale mniej więcej od żaby moczarowej. Żaba moczarowa ma bardziej ostro. Zresztą ostronosa się ona nazywała wcześniej, w XIX czy w XX wieku. To była jedna z nazw polskich. Ostronosa lub ostropyska. No i to taka cenna wskazówka do tego, jak rozróżnić te dwa gatunki. Jeszcze trzecia jest żaba brunatna w Polsce, to jest żaba dalmatyńska. No ale raczej tutaj nie ma się co jej spodziewać. Jakbyśmy byli w okolicach południowo-wschodniej Polski, to oczywiście to tam trzeba te żabki brunatne przejrzeć. Natomiast ona ma taki rozerwany wyspowy areał. Na przykład na północ od nas, na wyspie Bornholm, mamy też populację żab dalmatyńskich. No i prawie 12 lat temu byłem na Bornholmie. No niestety dowiedziałem się o tym już po przyjeździe z Bornholmu, także nie naoglądałem się tych żabek tam w terenie, a mogłem się przyjrzeć, bo rzeczywiście żaby brunatne tam widywałem. No tylko, że raz, że nie byłem zainteresowany nimi. Poza tym wyspa no nie jest zbyt wielka, wielkości Warszawy, w granicach ponad 500 km². No i odizolowana od lądu, więc no nie spodziewałem się, że akurat będzie taka ciekawostka. Chociaż sam Bornholm to tak właściwie taka mała dygresja. Dla mnie to połączenie Świętokrzyskiego z Mazowszem, no i jeszcze pobrzeże Bałtyku do tego. Także wszystko w jednym, bo w środku są niezbyt wysokie, ale jednak pagórki. Można się troszkę Troszkę się zmachać, podjeżdżając. No i są pola pszeniczne jak na jęczmienne, jak na Mazowszu. No i pobrzeże. No a północ to już fiordy, także taka typowo skandynawskie klimaty. Odezwał się też pierwiosnek, cip, cap, cip, cap, cip, cap. Natomiast nasza żabka nie chce się ruszać. Może ją zostawimy. Udaje po prostu, że jej nie ma. Ona w tej chwili żeruje, intensywnie żeruje. Dzisiaj będzie deszcz, więc dzisiaj w nocy można pojechać sobie na żabki z latarką i zobaczyć, płazy intensywnie wychodzą w taką pogodę. Można je po prostu zobaczyć albo usłyszeć po prostu.